Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja książki Koniec kłamstw Rachel Abbott. Książkę mam do recenzji od wspaniałego wydawnictwa Filia. Ja kocham, kocham i po prostu uwielbiam ich wszystkie książki, bo oni naprawdę wydają takie mega wielkie thrillery psychologiczne, które po prostu kocham całym sercem. A jeszcze nie powiedziałam, że premiera tej książki była 6 września 2023 roku. Nie wiem, czy znacie autorkę, czy nie znacie. Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że ogólnie jest znana z tego, że ona swoje książki bazuje na opowieściach o krzywdach rodzinnych. I przeważnie są to takie tragedie dotyczące dzieci albo kogoś z małżonków, takie wiecie, sfery bardziej rodzinne. Tematem przewodnim tej lektury są kłamstwa. Opowieść została wykreowana niczym taka podświadomość jednego człowieka, który kreuje różne możliwości zajścia danej sytuacji bądź jej przebiegu, a później całkowitego wyjścia z niej. By bardziej zamotać nam w głowie, ona wraca do wspomnień z przeszłości, które tylko potwierdzają jej domysły. Poznajemy zatem kobietę zamożną, która na przyjęciu dowiaduje się, że w firmie, gdzie pracuje jej mąż, doszło nagle do nieprzyjemnego incydentu. Oczywiście ona nie wie, o co chodzi, ale udaje obeznaną z tematem, który celowo ignoruje, no bo wiecie, co ludzie powiedzą. Dodam tu tylko, że ona kocha swojego męża i zawsze mu wierzyła. No i tak nam tłumaczy, ale później czytamy jej myśli, które zdradzają różne obawy i to właśnie one przywołują te dawne sytuacje, które wywołują jeszcze większe wątpliwości. Wiecie, znając tylko jej stronę, tak naprawdę nie wiemy, dlaczego zachowuje się akurat w sposób, który pokazuje, a często sama małżonka z obserwacji mówi nam, że jego zachowanie jest co najmniej dziwne. Kiedy zaczyna z nim rozmowę wyjaśniającą, no zauważamy tu jej łatwowierność. To wtedy dowiaduje się od niego, że został posądzony o molestowanie młodej pracownicy. Wiecie, jego tłumaczenia są naprawdę bardzo wątłej jakości. Raz sami mu wierzymy, innym razem czujemy jego winę. I to się tak tutaj przeplata, naprawdę. Zresztą jego małżonka w ogóle w przeszłości też przedstawia siebie jako dobrą obserwatorkę i jego przyjaciółkę, a w obecnym życiu no wiemy, że jest zupełnie inna. Czasami trudno się połapać, kto tutaj jest winny, gdyż pisarka serwuje nam plusy i minusy każdej postaci, a nawet takie bardzo dziwne zachowania, na które nie da się nie zwrócić uwagi. Z pewnością ktoś tu kłamie, ale kto? I w ogóle co takiego się stało, że oskarżająca pracownica zostaje nagle uznana za zmarłą? No, powiem Wam, że w książce jest ogromne napięcie. Do samego końca ciężko jest określić, kto tu zawinił i jaki miał motyw, po co w ogóle to zrobił czy zrobiła. Autorka pięknie opisuje nam emocje. Ja bardzo lubię, kiedy zwraca uwagę właśnie na mimikę postaci, ich cechy charakterystyczne i tak naprawdę wszystko, co sobą reprezentują bądź reprezentowali, bo to często bywa tak, że raz widzimy kogoś z jednej perspektywy, a później widzimy, że jest jednak kimś innym i to tak się wszystko przewija i tak naprawdę nie wiemy, kim jest naprawdę, kiedy gra, a kiedy nie.
Powiem Wam, że my poznamy za pomocą sytuacji właśnie te postacie, w których zostali przedstawieni, bo nie mamy ich całkowitego, powiedzmy tak, rysopisu na dzień dobry od razu, że ty jesteś taki, mieszkasz z tym, robisz to i to i to, tylko na podstawie pewnych sytuacji, które się akurat tutaj zdarzają, że na przykład ktoś kogoś tam krzywdzi, my widzimy, że się zachowuje tak, a nie inaczej, czyli że ma takie dobre serce albo takie niedobre serce. I później mamy następną sytuację i właśnie na podstawie tych sytuacji, które tutaj są, dopiero możemy tak jakby zbierać sobie ten ich obraz, więc raz one są dobre, raz są złe. I dlatego nie możemy dokładnie powiedzieć, czy ktoś jest tutaj zły, czy ktoś jest tutaj dobry, bo <laughs> no, sami wiecie, raz człowiek jest taki, raz jest taki, raz ma taki humor, raz taki, więc tak naprawdę no nie możemy powiedzieć, kto tutaj zawinił, a kto nie. Książka może ma troszeczkę mniejszy druk, jak widzicie, ale to mi absolutnie całkowicie tu w ogóle, ale to w ogóle nie przeszkadza, bo widzicie, krótsze są rozdziały. Najważniejsze jest to, że od tej książki, tak, raz są dłuższe, raz krótsze, po prostu nie można się oderwać. To, co się tutaj dzieje, to jest jedna wielka, czysta magia. Do samego końca nie wiemy co, dlaczego, po co, z kim i czemu. <laughs> Także ja bardzo lubię... O, prawda rani, kłamstwa zabijają. To jest najważniejszy aspekt tej książki. Dlatego mówię, że ona obraca się zawsze w kręgu rodziny, tych najważniejszych osób, gdzie powinno być zaufanie, ale ewidentnie go nie ma. Także książkę Wam mega polecam. Jest tu troszeczkę do czytania, na raz się nie da. Bardziej na dwa, aczkolwiek czasem i nawet na 3 dni. Zależy, kto ile czyta i jak ma czas. Ale książkę Wam naprawdę polecam, bo jest warta uwagi i czasami możecie być podenerwowani, czasami możecie być przy niej nawet wzruszeni. Wszystko zależy, kto jak odbiera emocje. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.